Witam Państwa, nazywam się Cezary Żołyński. Witam Państwa po raz kolejny w podcaście Twoje Miasto, Twoja Kultura. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty został ogłoszony Rokiem Kultury w Gorzowie, dlatego też rozmawiamy z ludźmi kultury, o kulturze, o ich pasji, o tym wszystkim, co czują, co pragną, czego chcą, co zmienić chcą w kulturze i tak dalej, i tak dalej. Chat G P T, czyli sztuczna inteligencja, wiadomo, o moim gościu powiedziała tak. Filolog, germanista, wykładowca, autor tłumaczeń wielu publikacji literackich, naukowych i popularno-naukowych. Urodzony w Grudziądzu, z Gorzowem związany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Panie, panowie, moim państwa gościem jest Sławomir Szenwald, dyrektor Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie
Dzień dobry, witam Państwa, witam Ciebie. Wielkopolskim, trzeba dodać jeszcze.
Wielkopolskim. No jest napisane, mam Wielkopolskim, no.
Tak, jest, W L K P, też nieprawda.
Do, no dobra, już w Gorzowie Wielkopolskim.
Dobrze.
Witam cię, Sławku, bardzo serdecznie. No cóż, to tak tyle chat G P T, wiesz, ale ja też żywych ludzi pytam.
Ojej.
O tak, i teraz uważaj. Takie pierwsze skojarzenie, jak mówię Sławomir Szenwald, to, to takie pierwsze skojarzenie, co ludzie mówią na twój temat. Profesjonalista, erudyta. Hmm? No proszę, strażnik biblioteki, szarmancki mężczyzna. Takie rzeczy mówią, a, a jaki jest Sławomir Szenwald w oczach Sławomira Szenwalda?
Ojej, ale raz, że z każdym słowem musiałbym tutaj polemizować, bo to jest, rozumiem, program szczerości.
No. To, to, Boże, to ludzie, to ludzie.
Trzeba pokazywać się takim, jakim się jest, więc musiałbym tutaj trochę poprostować.
A tak. <laughs>
O dziwo, chyba najbardziej precyzyjnie ta sztuczna inteligencja powiedziała, bo rzeczywiście, mhm. tylko chciałem tutaj zaznaczyć, że jestem gorzowianinem, bo jak właśnie świetnie tutaj przeczytałeś, trzydzieści pięć lat już spędziłem w Gorzowie, a w Grudziądzu zaledwie dziewiętnaście, więc mam prawo już się nazywać też gorzowianinem.
No to już jesteś gorzowianinem. Mhm.
Mhm. Jak jest naprawdę, ojej, no to po prostu zapraszam do biblioteki, zapraszam na spotkania i wtedy można się trochę może o mnie do-, dowiedzieć więcej, zobaczyć, jak y, funkcjonuję w życiu tak codziennym i wtedy może taka prawda o człowieku najlepiej chyba wychodzi w działaniu, bo opowiadać to możemy sobie różne rzeczy y, i tak dalej, prawda?
Mhm. Ja wiem, no to no, ja tak sobie specjalnie, tak wiesz, bo może nagle masz jakiś ukryty talent, o którym chciałbyś powiedzieć, powiedzieć, mówisz, właśnie lubię to robić to i to i to właśnie jest ten moment, żebyśmy się poznawali na przykład.
Aha, w ten wątek, to też ciekawy wątek, ponieważ co o sobie mogę powiedzieć, jeśli chodzi o tutaj tą całą te określenia zawodowe, to na pewno chyba każdy, jak każdy duży chłopiec. Mam jeszcze parę zawodów, które chciałbym w życiu wykonywać. I tak sobie myślę, że gdyby, nie wiem, tych, tych, tego okresu senioralnego było bardzo dużo, mhm.
Aha.
albo ich było kilka, no to miałbym jeszcze dużo pomysłów na różne zawody.
Aha. No to super.
No na pewno oczywiście strażakiem też chciałbym zostać jeszcze, prawda?
Ja też chciałem być strażakiem. No i ten, i chciałem jeździć śmieciarką, jak byłem mały. To no naprawdę, tak, bo mi się podobało zawsze tam takie, jak tam wchodziła te śmieci do środka.
O, to ciekawe, no właśnie.
Do tej pory mnie to fascynuje, nie wiem dlaczego, <laughs> ale dobrze.
To ja bardziej samolotem chciałbym, takim dużym pasażerskim, no ale dobrze, to takie.
A, a. O. No dobrze, a słuchaj, to jest tak, dlaczego Gorzów? Bo tak, chłopak z Grudziądza mm, studiuje w Poznaniu, przyjeżdża do Gorzowa, dlaczego?
I jeszcze nie.
Co, co się takiego stało?
Najpierw poznaję tam piękną gorzowiankę.
No, Poznań. W Grudziądzu, w Gorzowie.
Nie, w Poznaniu, która też tam studiuje.
A, w Poznaniu. Dobrze, no i, i co? I właśnie, no właśnie o to mi chodzi.
Tak, i, i przyjeżdżam za tą gorzowianką do Gorzowa.
Jak to jest?
Długo, długo jadę pociągiem, górki, lasy, górki noteckie, jeszcze ciągle nie ma tego Gorzowa.
Mhm. Mhm.
Nie mogę się doczekać spotkania z tą dziewczyną. No, spotkaliśmy się oczywiście w Poznaniu, mhm. ale to miasto wydawało mi się strasznie odległe. No i w końcu ten Gorzów, taki trochę wtedy dla mnie był dziwny, no bo, no bo jak to tutaj nie patrzeć, no trzeba powiedzieć, no z Poznania, jednak z miasta, z Grudziądza miasta, miasta gotyku, miasta y, takiego no zabytkowego i nagle ląduję na osiedlu słonecznym wtedy.
Duże miasto. Znam Grudziądz, takie, tak. Mhm. O!
No i to tak było dosyć ciekawe przeżycie, ale oczywiście potem za chwilę znalazłem wspaniałe tutaj możliwości działania, wspaniałych przyjaciół. No i, no i tu jestem.
Czyli miłość cię sprowadziła do Gorzowa, jednym słowem.
Oczywiście, oczywiście.
A, a, a kiedy w takim razie zakochałeś się oprócz tej, oprócz tej osoby, to zakochałeś się w Gorzowie? Zakochałeś się czy?
I teraz tak, to jest program Rok Kultury w Gorzowie i tak dalej.
Mhm.
Mhm. Więc ym, powiem tak, jest to długi proces, na pewno.
Mhm.
No bo to musimy szczerze powiedzieć, że jakby no Gorzów trzeba polubić przede wszystkim przez ludzi, tak mi się wydaje.
Ale to zgadzam się z tobą całkowicie.
Bo architekt, bo ja jestem takim trochę też zamiłowania architektem i jeśli widzę taką strukturę miasta właśnie, że jest kwadratowy rynek, są zabytki, mhm. od razu wiem, gdzie jestem, czuję się na miejscu, tu jest to trudne. No i właśnie ten proces trochę trwał, trochę, trochę trwa.
Mhm.
Dzisiaj oczywiście uważam, że jest to wspaniałe miejsce do życia, ale nie, nie wiem, czy jest to czas na robienie reklamy samemu miastu, bo możemy to robić, ale nie wiem, czy mamy inne jeszcze tematy.
Spokojnie.
Na pewno jest to miasto położone bardzo ciekawie, bo mamy wszędzie. Jeśli ktoś chce spędzić y, czas w y, innych miastach i skorzystać z innej oferty, no to sto kilometrów do Szczecina, sto do Berlina, sto do Poznania.
Mhm. Mhm.
Y, no,
Ale to też mówię o tobie, bo właśnie zauważasz to położenie Gorzowa, zauważasz te, te rzeczy, które tu w Gorzowie są i, i zaczynają się one podobać i zaczynasz je chłonąć, zaczynasz, zaczynasz nimi żyć i mówisz, nie, to jest moje miejsce, nie?
tak. Tak, tak. Poza tym żyje się, żyje się bardzo wygodnie, no bo jeśli ja komuś mówię, że ja dojeżdżam do pracy dziesięć minut, no to <laughs> no gdzie to jest, taki, prawda, taka sytuacja, że, że no i jest to przejrzyste miasto, nie jest za duże.
No.
Już dzisiaj też, oczywiście jak jest człowiek młody, to marzy sobie żyć w jakimś ogromnym mieście. Natomiast dzisiaj nie. Dzisiaj uważam, że jest to takie miasto właśnie gdzie można się jakoś łatw, łatwo odnaleźć.
I jak mówiłeś, ludzie, tych ludzi znajomych się często spotyka na ulicy, można sobie porozmawiać, można wymienić poglądy, można sobie życzyć nawet miłego dnia, powiedzmy, i to, to zawsze gdzieś tam jest.
Tak.
Nie ma takiego momentu, że kogoś znajomego nie spotkasz. No dobrze, ale tak, jesteś, jesteś dyrektorem Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Tak.
Kiedy książki pojawiły się w twoim życiu?
Oj, bardzo wcześnie. To oczywiście, no to dzieciństwo.
Mhm. Mhm.
Nie powiem, że urodziłem się w domu z biblioteką, ale na, nawet tych książek, powiem, było mało, ale jak były, to były to książki bardzo fajne. Mhm. Bo czasami pewnie zapytasz mnie, czy jakie książki czytałem w dzieciństwie, czy to były, nie wiem, przygody Tomka Sawyera, czy coś takiego. No tutaj muszę niestety trochę, nie, o to, a ja się przygotowałem i mówię, że będę musiał powiedzieć prawdę, nie udając i nie szpanując mhm.
Nie, o to nie będę cię pytał, ale mów. <laughs> Ale...
moim językiem jeszcze młodzieżowym mówiąc, że to był Jan Brzechwa, Julian Tuwim, wierszyki, Lokomotywa, takie rzeczy, tak?
Mhm. Bardzo ładne.
No i to mnie jakoś w sposób też oczywiście ukształtowało, że do dzisiaj uwielbiam poezję. Bardzo lubię.
Bardzo dobrze. No to właśnie dlatego, to jest to, że po, rzeczywiście Brzechwa Tuwim to rzeczywiście może ukształtować, fajnie może ukształtować.
Tak.
No dobrze, czyli, czyli to dzieciństwo, a tak na poważnie książki w twoim życiu, już takie, już tak, że właśnie może te tłumaczenia, może te rzeczy tutaj, to już...
No tak, no to jakby wiedziałem też chyba już w liceum, że raczej matematykiem, matema- nauki przyrodniczo-matematyczne mhm. trochę nie dla mnie, a już zwłaszcza chemia, bo ja nie wiedziałem, skąd są mole w probówce.
Mhm. Z, nie, mole są z szafy.
No właśnie i
No to, to przecież wszyscy wiedzą, <laughs> Sławek, mole są z szafy.
to było coś, ja wiem, że mój profesor rysował na tablicy cyfry i mówił zawsze, proszę państwa, żeby wyliczyć te mole, to wystarczy umiejętność liczenia na palcach jednej ręki.
No.
Mhm. I wtedy zrozumiałem, że naprawdę ja tego nie rozumiem, nic z tego nie będzie. Um, więc książki, czytanie, pisanie. Bardzo lubiłem pisać, to już w szkole podstawowej, tak można się chwalić trochę?
No oczywiście to jak najbardziej.
Dobra, to się pochwalę. No troszeczkę tak, to się w literaturze też potem powtarza jako taki motyw czasami napisania książki, że pani zadała wypracowanie, jak spędziłeś wakacje, no i Sławek napisał szesnaście stron, ale cały zeszyt zapisał. No i tak się rzeczywiście zdarzyło, że no jak jakoś pasowało mi, nie wiem, no, no to była to ta dziedzina, ta dziedzina, tak, to czyli słowo, mhm.
Wena przyszła.
czytanie tekstu, yy, pisanie też tekstów, nie przychodziło mi to trudno.
Mhm. Dobrze, teraz takie pytanie, słuchaj, bo to bardzo istotne jest dla mnie. Ile książek trzeba przeczytać, żeby zostać dyrektorem biblioteki? Nie dla siebie pytam, dla kolegi pytam. Jakby chciał, to dla kolegi <laughs> ile trzeba przeczytać?
Dla kolegi, dla kolegi.
Nie, to książka, zupełnie abstrakcyjne pytanie.
Bardzo takie abstrakcyjne i to rzeczywiście, kurczę blade, to, była, to było bardzo dobre pytanie, bo tu można było coś super dowcipnego powiedzieć, ale w tej chwili mm, Na pewno nie wystarczy przeczytać rozkład jazdy pociągu.
<laughs> Spokojnie. O, no widzisz, no i, <laughs> i bardzo dobrze. No to, to, to na pewno nie to. I książkę telefoniczną też nie.
Też nie.
No dobrze. Słuchaj, jesteś dyrektorem od pierwszego marca, to mam napisane dwa tysiące osiemnastego roku, tak?
Tak, tak.
Wtedy jeszcze, z tego co ja pamiętam, to była to biblioteka, tak? No, biblioteka, gdzie wypożyczało się książki i tak dalej. Zacząłeś pracować w dwa tysiące osiemnastym roku, no i nagle ta biblioteka też staje się salą koncertową, staje się salą wystaw, obrazów i nie tylko, miejscem jakiejś tam edukacji, spotkań. Po co to robisz?
Powiem przede wszystkim, że mój poprzednik, Edward Jaworski, stworzył całą tą infrastrukturę. No, to jest budowniczy. On wybudował ten nowy gmach i ja przychodziłem do biblioteki z takim troszeczkę, yy, nakładając sam na siebie pewien taki ciężar i zobowiązanie. Co? No przecież ja teraz drugiej biblioteki nie wybuduję, nie dobuduję, niczego takiego nie zrobię.
No tak.
No więc yy, każdy z nas, który decyduje, kto decyduje się być dyrektorem i yy, no, kierować poważną instytucją, bardzo poważną, dużą, no ma jakiś plan, no chcemy, chcemy coś zrobić, prawda?
Coś zostawić, coś swojego, prawda?
Nie, nie przychodzimy sobie, żeby spędzić miło czas, mm. tylko żeby coś zrobić, co, właśnie coś swojego. No i wtedy właśnie pomyślałem, że co, no, jedynie możemy ten gmach i tę infrastrukturę, która jest przygotowana, wspaniała zresztą, mm. wypełnić działa, działalnością yy, wokół słowa, ale we wszystkich kierunkach. To, co właśnie tutaj powiedziałeś. I książka, i słowo mówione, i śpiewane. Mhm. I słowo utrwalone w jakiś sposób, yy, czy jakaś narracja w obrazie, w rzeźbie. Ym, to wszystko już w zasadzie było gotowe, bo wystawy już odbywały się wcześniej mhm. w bibliotece. Yy, były też, powie, były dwa, dwa fortepiany do wykorzystania, prawda? Mhm. Yy, a to, że no, muzyka też nie jest mi obcą dziedziną i bardzo y, lubię muzykę, bardzo też lubię łączyć właśnie słowo mówione ze słowem śpiewanym, bo to zresztą człowiek zaczął w zasadzie chyba śpiewać tak naprawdę przy ognisku, zanim za- zaczął sobie opowiadać różnego rodzaju historie dłuższe i bardziej skomplikowane. Może jedno i drugie, prawda? Mhm. To na pewno było, więc mm, to są takie rzeczy, uważam, naturalne. A do tego, że jest wspaniały zespół bibliotekarek, bibliotekarzy, którzy no, w jakiś sposób starają się podążać za tym programem, za tą działalnością, to jest bardzo trudne, bo oczywiście w tej chwili mamy takich wydarzeń mniejszych i większych miesięcznie ponad sześćdziesiąt. Dochodzimy już do takiej cyfry. Dla dzieci, dla młodzieży, dla seniorów, no i właśnie w tych różnych dziedzinach. I wystaw, i słowo, i muzyka, i spotkań czytelniczych, i autorskich. No więc jest dużo pracy, ale mamy bardzo fajny, zgrany zespół, kreatywne bibliotekarki, kreatywnych bibliotekarzy, którzy czasami jak jakiś pomysł się pojawi, potrafią go ubrać, potrafią ten pomysł też przełożyć czasami, o nie czasami, bo dosyć to się coraz częściej zdarza, na projekty konkretne i pozyskać jeszcze środki zewnętrzne.
Środki na, na ten, no super.
Yy, nie mamy działu specjalnego do pozyskiwania środków w, zewnętrznych czy ministerialnych. To robi kilka osób. To robią bibliotekarki, to robią bibliotekarze.
Ale to dobrze, to fajnie mieć, no to świetnie mieć dobry zespół, który tego, który, który potrafi takie rzeczy jakby robić, potrafi je, potrafi jakoś ubrać, potrafi jeszcze pozyskać pieniądze, no to jest super sprawa.
Nauczyli się tego.
Natomiast, czyli co, biblioteka staje się w tym momencie takim, takim też centrum kultury, żeby można przyjść o każdej porze i sobie posiedzieć, tu poczytać książkę, a nuż trafię na koncert, albo jeszcze sobie obejrzę wystawę, tak?
Tak, mówimy, tak, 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 tak.
Czyli...
Oczywiście, nam zależy na tym, żeby czytelnik, czy osoba, która jeszcze nie jest czytelnikiem, mhm. przyszła do biblioteki. Niekoniecznie po książkę, bo czasami trudno jest przekonać, żeby przyjść po książkę, ale mhm. można przekonać inną drogą. No właśnie przyjść mhm. na przykład na ciekawe spotkanie autorskie z ciekawym aktorem, który napisał mhm. książkę, mhm. na, na ciekawą wystawę, na ciekawe wydarzenie, które jakby jest taką, taką kompozycją i muzyki, i słowa, i, i dowcipu, i, i, i tak dalej. Jakiejś ciekawej też aranżacji, bo tutaj na przykład współpracujemy z Teatrem Osterwy i dyrektor Jan Tomaszewski, Tomaszewicz, przepraszam, Tomaszewicz, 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 Jan Tomaszewicz wypożycza nam, użycza nam stoliki z spektaklu Trzy razy Piaf i my możemy dzięki temu zorganizować taką małą Kafe Wenecja, mhm.
To wytniemy i damy normalną wersję.
Dlatego że jesteśmy blisko tego miejsca, w którym kiedyś kafe, Kafe Wenecja była nad Kłodawką.
W którym kiedyś była Wenecja. Mhm.
I na przykład to jest taki, to jest taka, taki cykl wrześniowy, kiedy przychodzą mieszkańcy Gorzowa, którzy bywali w tej kawiarni. Czytamy też utwory, wiersze, poezję, też prozę napisaną tutaj w Gorzowie, o Gorzowie. Jest tego całe mnóstwo. Jest tego dużo, może to takie lepsze słowo. I cieszy się dużym zainteresowaniem. Czytać o Parku Róż, właśnie prawie że w Parku Róż, bo jedno z naszych wyjść wychodzi na Park Róż.
Parku Róż.
I, i też na to miejsce, w którym Kafe Wenecja była.
Dokładnie. No dobrze, a powiedz mi, czy zdarzyło ci się kiedyś wypożyczyć w swojej bibliotece samemu książkę i zapomniałeś ją oddać?
Yy, przedłużam, wtedy przedłużam, bo też yy, uważam, że tak,
Okej, tak. A, a kary obowiązują nawet dyrektora?
też obowiązują, tak, tak, tak.
Za książkę, tak?
No musi książkę oczywiście zwrócić.
No tak, tylko pytam. Bo to...
Oczywiście. Książka to jest mienie biblioteki, tak, i to yy, jest...
<laughs> Ja rozumiem. Czyli jak, czyli jak dyrektor, dyrektor też nie zwróci książki o czasie, dobrze, no ale jakby się zdarzyło, to pani bibliotekarka przychodzi, panie dyrektorze, kara dwadzieścia pięć złotych, bo pan już od roku nie oddaje książki, tak?
To się nie, nie zdarzyło, to się jeszcze nie zdarzyło. Tu rzeczywiście może być taki problem relacji szef i pracownik, mm.
Mhm.
więc uważam, że tutaj dyrektor sam powinien powiedzieć, a ja zapłacę za te dni, które...
Okej.
Mm, ale się to jeszcze nie zdarzyło, powtórzę.
Który nie, nie. No dobrze, to poczekamy, może się zdarzy.
To jest tak, rzeczywiście jest to, jest to duży problem, bo ktoś, kto no, ma dużo książek na biurku, ma dużo na swoich regałach w domu. Mm. Ja sobie zdaję sprawę, że one się mogą pomieszać w którymś momencie, która, która jest wypożyczona, która jest własna, ale mamy mm, system w tej chwili już taki, Że wysyłamy i e-mail, i S M S, że zbliża się termin oddania książki, że już właśnie dzisiaj jest ten termin, że od dzisiaj nalicza się kara. Tych informacji czytelnik dostaje dużo, więc to jak się troszeczkę tutaj ironicznie widzę, uśmiechamy do tego tematu, to, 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 to czytelnicy, tu, którym no zdarza się czasami też właśnie tego terminu nie dopilnować, no czasami właśnie wymyślają też różnego rodzaju usprawiedliwienia, no ale tutaj mm, dzisiaj jest sprawa dosyć jasna.
Nie, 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 ja zastanawiam się, jak będziesz odbierał te wszystkie, sam sobie będziesz pisał w razie czego. Czyli nic się nie zmieniło, bo jak ja pamiętam jeszcze swoje, czy swoje chodzenie do biblioteki, to ja to też zawsze wymyślałem różnego rodzaju sposoby na to, żeby nie zapłacić kary i, albo przedłużyć książkę.
Tak, tak, tak.
Tak, to...
No ale ja w Grudziądzu byłem harcerzem i mieliśmy taki tak raz w roku, kilka dni, że chodziliśmy do biblioteki, braliśmy właśnie tę listę osób, które zalegają z książkami, chodziliśmy po domach i pukaliśmy.
to... A...
Pukaliśmy do drzwi, jesteśmy harcerze z biblioteki, bo jakby pracowaliśmy, wykonywaliśmy tę czynność na zlecenie biblioteki, proszę oddać książkę nam.
Wow!
Nie było czegoś takiego w Gorzowie? No tak, to, to taka jeszcze metoda w zamierzchłych czasach, tak, tak, tak.
Nie, no w Gorzowie nie, no wiesz, no to, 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 to dobrze, no ciekawa metoda. Nie, no podoba mi się puk, puk, puk.
<laughs> Osobiście?
Kto, harcerze, przyszli, przyszliśmy po książkę, super.
Tak, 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 tak. Tak. Bo jak tutaj harcerzykowi w mundurku nie dać, nie oddać książki z biblioteki albo nie postarać się przynajmniej bardzo, bardzo ją intensywnie poszukać.
Mhm, no, nie? Dokładnie. Słuchaj, a teraz tak, książka, którą zabrałbyś na bezludną wyspę yy, i nie byłaby to instrukcja budowy tratwy.
O właśnie, i to jest częste pytanie.
No?
I no muszę powiedzieć, że nie ma takiej książki. No sorry, nie ma, niestety nie ma takiej książki. Ktoś kiedyś no, zapytał, najciekawsza książka, czy właśnie mhm. książka, którą byś zabrał. No osoby, a zaliczam się do osób czytających, no mają to do siebie, że tych książek trzeba mieć dużo, bardzo dużo. I stąd też właśnie to się przekłada jakby też właśnie na działalność w bibliotece. Biblioteka musi mieć tych książek tysiące, a nawet czasami miliony, żeby ci czytelnicy właśnie mieli z czego wybrać. I to jest, to jest najważniejsze. Musimy też tych książek dużo kupować i to jest czasami takie, taka rzecz, którą trzeba od podstaw tłumaczyć, dlaczego biblioteka no, musi kupić rocznie tych dziesięć tysięcy nowych książek, a jeszcze lepiej dwadzieścia tysięcy, żeby nas jakieś yy, malutkie miejscowości, nie ujmując wioską, wioskowym bibliotekom na wio- gdzieś na wsi, które kupują więcej w naszym województwie, tutaj w części północnej, bo mam takie statystyki też, ale nie będziemy o tych rzeczach rozmawiać, że zdarzają się niektóre miejscowości, nawet jak Zwierzyn, bo powiem o jednej, te, które kupują więcej w przeliczeniu, w przeliczeniu na mieszkańca.
No musi, no musi. No, spoko. Tak? W Zwierzyniu?
Są takie, na przykład, tak.
O, to ja znam dyrektora Domu Kultury w Zwierzyniu z biblioteki, ten, to ja tam, ja tam podjadę i tam im te książki ten zarekwiruję i przywiozę tutaj.
Tak. Tak, tak, na przykład.
To tak zrobimy, wtedy będziemy mieli więcej.
Także mamy w Roku Kultury co robić.
Mamy w roku coś.
<laughs>
Dobrze, a powiedz mi jedną rzecz, bo to mnie zawsze interesowało. Filie. Filie biblioteki.
Tak.
Jak one teraz funkcjonują? Czy to, czy to ma to sens? Te filie mają sens funkcjonowania? Bo ktoś może powiedzieć, że po co mamy tą główną bibliotekę jedną, przecież to jest wszędzie blisko, a filie to po co to w ogóle ma to być? Bo, bo, bo na Zawarciu pamiętam jeszcze, by przecież niedawno otworzona, bo jest po remoncie i nowa filia, nie?
Tak, czyli tak, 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 tak. Czyli nie wyjaśniliśmy jakby tej podstawowej mhm. sprawy, bo nie, może nie wszyscy wiedzą, że ta nazwa Wojewódzka i Miejska Biblioteka oznacza, że mamy dwóch organizatorów, mhm. marszałka województwa lubuskiego i prezydenta miasta.
I miasto.
Mhm. I właśnie miasto finansuje te filie. Filie to są te małe biblioteki osiedlowe blisko mieszkańców i one są bardzo ważne. Mhm. Bardzo ważne, zwłaszcza w czasach, kiedy przybywa nam seniorów i też no, nie każdy z seniorów jest na tyle mobilny, żeby przyjechać do, do głównej biblioteki.
Głównej biblioteki.
Więc te blisko znajdujące się naszych czytelników spełniają bardzo ważną taką społeczną rolę, ale to są też miejsca spotkań. To nie jest tylko biblioteka, gdzie wypożyczamy książkę, bo my widzimy te wydarzenia, to wszystko w budynku głównym, tą całą działalność taką poza jeszcze czytelniczą, ale w filiach, w każdej filii również jest prowadzona różnego rodzaju działalność.
Dokładnie. Tak.
Dla przykładu są spotkania raz w tygodniu czy w jakichś innych odstępach czasu pewnej grupy czytelników, którzy się tam spotykają. To tak w kilku filiach jest. Na przykład w filii numer osiem są takie spotkania literackie na Matejki. To jest filia, która nie była remontowana od czterdziestu lat, no więc już wiadomo jak wygląda, ale są tam y, y, ludzie, którzy chcą się spotykać. Są też tam, y, jest tam na przykład, y, są tam osoby, które chcą takie zajęcia prowadzić, czyli literackie.
Mhm.
Ludzie przy tym się doskonale y, porozumiewają, czyli jest taka możliwość też po prostu kontaktu z drugim człowiekiem, bo dzisiaj część seniorów żyje w samotności.
Co jest bardzo istotne. Ja dokładnie, wiesz, ja o to dlatego zapytałem, ponieważ ja doskonale sobie zdaję sprawę z funkcji takich, takich filii, ale to dobrze, że to wybrzmiało, bo to rzeczywiście to są takie miejsca spotkań ludzi, ludzi, którzy chcą ze sobą się spotkać, poczytać, porozmawiać y, o literaturze, nie tylko o literaturze, i od tego są takie właśnie, właśnie filie.
Tak, tak. Tak, o to chodzi właśnie, żeby była ta różnorodność, że są osoby, które chcą iść do kawiarni i przy kawie sobie porozmawiać, ale ja bardzo rozumiem właśnie, że ktoś chce, no żeby punktem rozmowy była, był jakiś tekst, była jakaś sztuka teatralna, potem ludzie rozmawiają, prawda, to yy, w jakiś sposób nas wzbogaca z jednej strony, jeśli chodzi o, o dzieło literackie, czy to nie musi być jakieś z kolei dzieło literackie w tym sensie, że jakaś lektura nazwijmy, ale takie spotkania w ramach na przykład D K K, czyli Klubu Książki, odbywają się.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Ludzie, przeczy- uczestnicy czytają jakiś fragment książki, jakiejś historii z życia. Uczestniczyłem kiedyś tak właśnie, żeby trochę zobaczyć, jak to też wygląda. Trochę uprzedzając seniorów, że przyjdę, że nie po to przychodzę, żeby jakby sprawować jakąś funkcję kontrolną czy coś takiego.
Władzę tylko, tak, tak, tylko że sprawdzam, chcę wziąć udział.
I muszę powiedzieć, że to bardzo mnie to poruszyło, to spotkanie, bo jakiś tekst, który ktoś napisał, wzbudza u nas też jakieś skojarzenia, jakieś przypominają sobie jakieś emocje, jakieś wydarzenia z naszego życia.
Emocje. Mhm. Mhm.
Ktoś sobie coś nagle przypomniał, opowiada to w, tym, w tej grupie i tu dochodzimy do terapeutycznej roli tekstu.
Mhm.
W ogóle sztuki oczywiście, tak, ale też do biblioterapii.
Oczywiście, że tak.
Mamy w tej chwili jakby no, czasy coraz bardziej są szybkie, duży stres, zarówno i młodzież przeżywa, i seniorzy.
A to uspokaja, a to uspokaja.
Tak, tak, to jest bardzo potrzebne.
Uspokaja, fajnie. Robię, robię tego, odpoczywamy, czytamy, odpoczywamy, wyobrażamy sobie, przenosimy się do innego świata. Marzysz jeszcze o czymś?
O, czy jeszcze o czymś marzę?
No.
No, jak już mówiłem, tych marzeń mam na pewno dużo, a takie najbardziej, jakbyś tak powiedział dzisiaj tak na żywo, bo jesteśmy na żywo, na, na żywo to, yy, to bym wymienił podróże.
No spokojnie.
I chciałbym mieć jeszcze bardzo dużo czasu, żeby zobaczyć wiele miejsc tu w Europie, które są niezwykle ciekawe.
Mhm. Żeby jeszcze podróżować. Mhm. Masz takie swoje miejsce? Jakieś?
Na przykład uważam, że mm, południe, czyli Włochy, Grecja, czyli ta kolebka naszej kultury.
Takie?
Chciałbym być, dobrze, może dzisiaj to rzucę za duże hasło, w każdej miejscowości, w każdej wsi, mm. bo ja mam takie wrażenie, że to jest taki region, który naprawdę ukształtował całą Europę.
Aha. Czyli to naprawdę chciałbyś tak, tak do każdej miejscowości podjechać, pójść, tak?
Tak, trosz, tak troszeczkę, troszeczkę tak systematycznie, tak, tak, tak.
I na zasadzie weźmy, dzień dobry, tak, ja no wiesz, mówię, dzień dobry, to ja tutaj, gdzie macie najlepsze, najlepszą kawę, dajecie tutaj, dobra, to ja tutaj siadam kawę i ruszam do, następ, do następnej miejscowości.
Przesadzam oczywiście, ale tak. Tak, tak, ale na przykład tak, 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 tak.
No to ciekawe.
Nie, nie tak, chodzi mi o nie takie powierzchowne zwiedzanie, takie naprawdę
Mhm. Takie bardziej od strony ludzkiej, czy...
ludzkie, nawet bym właśnie sobie pojechał na przykład, nie wiem, do Florencji na kurs języka włoskiego, zatrzymać się na dwa, trzy tygodnie, no ale to dopiero w wieku emerytalnym i to też zresztą wszystkim Państwu polecam, bo czytanie książek, uczenie się nowych języków to naprawdę rozwija nasz mózg, umysł.
Mhm. Aha, aha. Mhm.
Dzisiaj to już jest dosyć jasne też w badaniach po prostu, bo to wszystko w tomografii widać i ci neuropsycholodzy no, przekonują, że to już nie tylko dlatego, że po prostu wiemy, że to warto robić, ale to widać w funkcjonowaniu naszego umysłu, że to jest do, bardzo dobra rzecz, bardzo dobry trening.
No, no. Mhm, dobrze. Słuchaj, a teraz takie, takie pytanie, właściwie takie już na koniec naszej rozmowy jest, znajdujesz u siebie w bibliotece walizkę. Ktoś zostawił walizkę, zupełnie abstrakcyjne pytanie, otwierasz walizkę, a tam książka telefoniczna Starego Landsberga, pierwsza książka telefoniczna, jakakolwiek to tam jest, Patrzysz, mówisz, o książka i nagle, nagle nie, nie wiadomo skąd dostajesz telefon od Landsberczyka, byłego Landsberczyka, który mówi, że, że to jest jego książka, on chętnie od ciebie tą książkę odkupi za milion złotych, ale tylko pod jednym warunkiem, że ten milion złotych będziesz mógł oddać na kulturę w Gorzowie, żeby zrobić coś w Gorzowie za milion złotych.
Mhm.
Co to by było? Co byś chciał, żeby w Gorzowie powstało, czy, czy coś poprawić w Gorzowie za ten milion złotych w kulturze?
Oj, to trzeba by na pewno siąść i po prostu stworzyć jakąś koncepcję, bo to nie jest tak jedna rzecz.
Nie masz takiego tam strzału jakiegoś takiego, nie wiem, druga biblioteka albo piąte kino.
Nie, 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 to tak nie jest. Nie, nie. No na pewno oczywiście biblioteka, ale dzisiaj yy, i tutaj nie powiem nic nowego, bo mój poprzednik, który tu przy tym stole siedział, Jan Tomaszewicz, mówił bardzo podobną rzecz, że my, dyrektorzy instytucjonalni, instytucji, wstawiamy się bardzo za tymi właśnie ym, działającymi non-profit, działającymi społecznie, działającymi w ramach stowarzyszenia, jednostkami, czy jak to nazwać, grupami osób, które działają właśnie w, w kulturze.
<laughs> No. Mhm.
To jest coś niesamowitego. Zdaje się, że dyrektor Tomaszewicz nazwał to solą, że to jest ta sól miasta. Ja to tak nazywam.
Tak, to jest sól miasta.
To jest właśnie to.
Mhm.
Ja też bardzo lubię yy, i dobrze się czuję, kiedy, yy, nie wiem, oprócz teatru oczywiście Osterwy, mogę iść do Teatru Mostów na przykład, który wykonują niesamowicie zaangażowani młodzi ludzie.
Mhm. Mhm.
Yy, mówi się o takich, czy chór Cantabile, czy, czy jakiś klub, w którym ostatnio byłem na Zawarciu, gdzie pokazywane były w ramach nocnego szlaku kulturalnego takie urządzenia do generowania D N A, nazywa się ten klub Terminal zero osiem.
No.
No niesamowite rzeczy ludzie pokazują.
Mhm. Mhm.
To są takie drobne rzeczy, ale one się składają właśnie na to, co niektórzy nazywają tą miastotwórczą rolę kultury.
Mhm, mhm. Czyli dofinansowanie tych wszystkich małych rzeczy, które, które, które są tą solą yy, Gorzowa, a może nie są do końca zauważane. Czyli na to by się, na, no to dbać trzeba, to mówię, no to teraz musimy znaleźć tą książkę telefoniczną w takim razie, wiesz, bo to koniecznie trzeba znaleźć książkę telefoniczną.
Na pewno trzeba o to dbać. Tak, bardzo, bardzo trzeba dbać. Aha, a nie pokazałem innych.
Ale dobrze, ale nie, no to właśnie, no to właśnie chciałem powiedzieć, zamiast książki telefonicznej mamy pierwszą książkę, która, która przyjechała z pionierami do Gorzowa, proszę bardzo.
Pierwszą książkę, która przyjechała wraz z pionierami do Gorzowa. Tak. <laughs>
Cóż to za egzemplarz jest w ogóle?
Tak, tak. Bo to jakby chciałem powiedzieć, no właśnie, co to znaczy kultura i dziedzictwo kulturowe w Gorzowie? No tu zaczynaliśmy od zera, od książek, które przywieźli pierwsi mm. gorzowianie, pionierzy w swoich walizkach. I właśnie tak niedawno dostaliśmy taką, taki zbiór, to jest kilkanaście, mm. kilkadziesiąt książek od pana Tadeusza Biczysko, zresztą um, dawniejszego wiceprezydenta miasta, mm. jeszcze przed rokiem dziewięćdziesiątym. I zrobimy taką wystawę, ekspozycję tych książek.
Mhm.
I będziemy też mówić właśnie o tych pierwszych latach w Gorzowie. Ja taką kartkę kiedyś znalazłem, karteczkę pożółkłą, ktoś mi dał, gdzie pani bibliotekarka w roku czterdziestym szóstym napisała dwanaście książek.
Aha.
I tam jest data z czterdziestego szóstego roku.
W bibliotece, do wypożyczenia.
Tak, wtedy już powstawała biblioteka, bo nasza biblioteka powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku we wrześniu.
Aha. Tytuły są?
Nie, tam tytułów nie ma, ale właśnie chcę pokazać, że w innych miastach Biblioteki rozwijały się przez całe wieki.
Nie, nie, aha, nie ma, tylko...
Mhm. Takim miastem na przykład jest Toruń, niedaleko mhm. Grudziądza położony, gdzie od trzynastego wieku te książki, które były tam w bibliotece gimnazjum pewnego, dalej się gromadzono, gromadzono do dzisiaj.
To, to są.
One tam są, te starodruki, te wspaniałe rzeczy.
Mhm.
No właśnie, i tu w Gorzowie nie. Jest nagle ten czterdziesty piąty rok, ta cezura i to, co przywieźli Polacy do Gorzowa, no od tego zaczynaliśmy.
Jest piąty rok i mamy dwanaście książek. Jedna z nich. Mhm. Aha, aha.
A wszystko to jest napisane w równie bardzo dużej książce.
No proszę, chwalimy się. <laughs>
Chyba jesteśmy jedną z takich instytucji, która ma największą monografię o samej sobie, czyli można przeczytać o całej historii Biblioteki Gorzowskiej.
No. No i bardzo dobrze. No to super. Super, ale wiesz, ja tak zwróciłem uwagę, że jednak jesteś urodzony w Grudziądzu, tak? Jak powiedziałeś, że Toruń to ten, to miasto koło Grudziądza. Tak, tak, wszyscy w Grudziądzu tak mówią. Ja to ja znam to, znam to, znam te tereny. Tam mam dużo swoich znajomych z tych, wiesz, moich Gwiezdnych Wojen, więc, więc znam te tereny właśnie w Grudziądzu i zawsze tak mówią, że Toruń to jest to miasto koło Grudziądza.
Teraz będę miał problem, kiedy odwiedzę dyrektor, panią dyrektor w Toruniu.
No i tak, no. Co ja, pani dyrektor w Toruniu, wyślemy pani ten materiał, żeby pani wiedziała, z kim ma pani do czynienia.
Tak, tak.
Tak to będzie. <laughs> A co? Dziękuję ci serdecznie, Sławko, naprawdę świetnie się rozmawiało. Porozmawialiśmy sobie o bibliotece, o książkach, ale też trochę pod ciebie poznaliśmy z zupełnie innej strony, także, także na tym to, na tym to polega ten podcast. To tak chcemy się po prostu pokazywać ludziom w mieście, że, że tworzymy, robimy specjalnie dla nich, dla nich tworzymy właśnie te wszystkie rzeczy, nie dla siebie, bo mamy z, z tego, my mamy satysfakcję, a, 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 a mieszkańcy, mieszkańcy mają dla siebie korzyść taką kulturalną.
Podpisuję się pod tą puentą.
Dzięki ci serdecznie.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.